Dzisiaj w naszym planie jest Muzeum Designu. O Boże, ktoś znowu idzie. Dzisiaj w naszych planach jest Muzeum Designu, czyli muzeum, w którym jest design.
To byliśmy w Muzeum Designu, w którym było kilka różnych ekspozycji.
Tak.
Przy wejściu...
To jest jakby pracowanie szkolne. Byliśmy w Muzeum Designu, były tam kilka ekspozycji. Dwukropek. Waza rodzinna, później była ta Japonia. Później był fashion. Fashion był fajny. Ale najgorsze było, jak czasami myśleliśmy, to się stara, to było nowe.
No.
A to są skary świata fashion. Tak wyglądają. Jeszcze nie schudłeś po ciąży, ale musisz iść do kościoła, to też dobry outfit. A tutaj, jeżeli już schudłaś po porodzie, to możesz założyć taką sukienkę, swoje dziecko w takim opakowaniu, a jak nie masz dziecka, to możesz tak chleb nosić, nie? O, ale ładne żółte.
Bochenek chleba. Niegrzeczna pani pielęgniarka. Takie typu oglądam telewizję i skończył się program, taki McDonald's, jak telewizja, co się skończy już takiego, takie i o, to jest taki, to są hipster z 2013.
O ja, no, no, no. No, no. <laughs>
Jak szyli dla matki, to za dużo materiału zostawało i robili dla dziecko, dlatego też to jest takie długie.
A kiedy to była taka moda na takie długie dzieci?
Na 1855 we Francji.
To jest idealny outfit na narty i
Na podróż w kosmos.
na ten to taki gwiazdor rock'n'rolla. To taka Britney Spears.
A to chyba dla to jest.
No dobrze, i co z tego?
To jest taki Bryt. Ten Bryt.
Feminizm, okej?
No przecież to jest Lady Gaga, no tylko, że sobie włosy skróciła.
Ale ona jest już teraz inna, ona się zmieniła. I po fashion porcelana. O, ale tej porcelany było dużo.
Porcelana była?
Tu są panie w toalecie i one na żywo...
Ej, tu są schody.
No co ty? One na żywo przeżywają tą kolekcję porcelany, to ja. Ile? Ile porcelany. To co, teraz będziemy się zachowywać jak słonie w składzie porcelany.
I później co było jeszcze?
Krzesła.
Krzesła.
Krzesła. Duńczycy chyba kochają krzesła, tak mi się wydają.
No ale oni są chyba znani na całym świecie z tych krzeseł. Zrobione z kartonów. No dobra, ogólnie to muzeum jest za darmo dla studentów i osób poniżej 26 roku zawsze. I się dostaje takie coś. Na pewno widać z tej oddali, ale mamy zbliżenie.
Wyciągnij rękę, może ci się uda.
Czekaj. Widzicie?
<laughs> Ta, to będzie...
No i to jest taki bilet jakby.
I była to jedna super dziwna wystawa.
To się nazywa Denmark on my mind. I to jest taki jakiś stary strój duński, a to jest siano, bo Dania się kojarzy z sianem. Jak już się tu trochę jest, to tak mniej strasznie. Tutaj autor miał wizję jakąś tajemniczą. Dobrze, więc ogólnie, czy poleciłbyś Muzeum Designu?
Poleciłbym, dlatego że to jest za darmo.
No.
I dla tych creepy rzeczy, i dla krzeseł duńskich.
Czekaj, panie idzie.
No i co z tego?
No bo będzie słychać ich wózki. Ale najgorsze jest to, że nie ma tu sklepu. Albo...
Była kawiarnia, sklep. Był sklep, tam w głębi, jak się wchodziło.
Ej, bo wiesz co, bo my chyba poszliśmy od złej strony. Chcecie się ukulturalnić, to muzeum jest dobrym wyborem.
Adres oraz link muzeum w opisie.
Jak wszystko.
I subskrybujcie, lajkujcie.
I lajkujcie, szerujcie. Czy musimy coś jeszcze powiedzieć?
Ja bym podziękował naszemu największemu fanowi, który nas komentuje.
Mam nadzieję, że dzisiaj też się napijesz.
<laughs> I skomentujesz.